Hejka.
Hej.
Jesteśmy w kopalni Wrocław. Przywitało nas piękne słoneczko. Za dużo nie przybliżę, ale tam stoimy. Tam daleko. Tak?
Tak.
Idziemy na...
Kiełbasy.
Nie, idziemy na paintball.
Zawodach jeden na jeden można również wziąć udział w strzelaniu do strzelnicy czy w innych dyscyplinach. Podczas rajdu rowerowego brzegiem Widawy. Słuchajcie, Kinga jest tutaj, stoi koło mnie. Spotykamy, ja myślę, że...
Kto z okolic, to pewnie będzie wiedział, że to jest bardzo piękny most. Zresztą jak przejeżdżacie przez autostradę w góry, no to...
No i też pokaz ogni wieczorem, Moons and Flames zrobi pokaz ogni, a na tym wielkim ognisku spłonie, spłoną wszystkie marzanny.
Pokaż plecy. Idziemy właśnie na paintball.
A nie, to mnie zabije. Mm.
Masz większą kontrolę.
Tak typowo przy, przez tą...
Galerii Alkoholi od klubu Konesera. Ta nagroda też dla mamy albo dla taty.
Zbliżamy się do końca naszej przygody. Tuptamy piasek.
Idziemy do domu.
Idziemy do domu. Kopalnia mówi hejka.
Pa, pa.